Zastanawialiście się kiedyś, jakby to było, gdybyście nie mogli dotykać jakiegoś koloru? Pewnie nie, bo kto normalny o tym myśli. Ale tak się składa, że my z Natalią do końca normalni nie jesteśmy i właśnie dlatego w dzisiejszym odcinku to sprawdzimy.
Hej!
Za chwilę każdy z nas na tym oto kole fortuny wylosuje kolor, którego nie będzie mógł dotykać, bo jak już pewnie widzicie po tytule, osoba, która dłużej nie dotknie zakazanego koloru, po prostu wygrywa. Ale zanim losujemy zakazane dla siebie kolory, to wy możecie pod tym filmem dotknąć białą łapkę w górę i zrobić tak, żeby stała się niebieska, no i spróbować dobić tutaj dwadzieścia pięć tysięcy lajków, bo wtedy od razu nagrywamy kolejny odcinek serii Kto dłużej czegoś nie zrobi albo coś zrobi. Więc jeśli nie chcecie tego przegapić, to dotknijcie też ten oto czerwony przycisk subskrybuj tam na dole pod ekranem obok mojego awatara. Nasze koło fortuny jest już przygotowane i właśnie Natalia, jakiego koloru najbardziej nie chciałabyś wlosować?
Chyba czarnego, bo mamy wszędzie czarne klamki.
Ej, bez kitu, czarny byłby trudny, ale nie tylko klamki, bo mamy też pasy w samochodzie, wszystko jest czarne.
Pilot do telewizora, telefon.
Ale Natalia, żeby wszystko było jasne, nie możemy dotykać zakazanego koloru rękami. Wszystkim innym możemy, czyli jeśli na przykład, nie wiem, wylosujemy kolor zielony, no to ręką nie mogę dotknąć niczego zielonego, ale na przykład usiąść na zielone krzesło bez dotykania go będę mógł.
Okej.
Dodatkowo nie możemy, Natalia, zakładać niczego na ręce, czyli no właśnie, jeśli przykładowo miałbym zakazany kolor zielony, to nie mogę robić tak, że założę sobie na przykład białą skarpetkę i wtedy to krzesło wysunę, bo no to jest właśnie też niezgodne z zasadami. Wszystko jasne?
Jasne.
To w takim razie Natalia losuje zakazany kolor dla siebie, którym będzie kolor biały.
Nie. Kurde, to będzie ciężkie, lepszy byłby jakiś fioletowy, bo fioletowego jest mało w otoczeniu.
No Natalia, powiem tak, patrząc na to, że mamy na przykład białe drzwi, może być ciężko. No ale dobra, słuchajcie, ja się póki co nie śmieję, bo mogę mieć kolor czarny i wtedy byłoby gorzej, ale będę miał niebieski i w sumie spoko.
Jezu, całe szczęście, że ja nie mam niebieskiego, bo mam niebieską sukienkę i bym nie mogła w ogóle jej dotknąć.
Ej, właśnie, bo jakbyś, jakbyś tak podciągnęła sobie to?
Tak trzymać cały czas ręce chyba.
No bez kitu. Ty widzowie, ale ja mam niebieskie spodnie, właśnie sobie uświadomiłem i... Jak ja, Natalia, schowam telefon do kieszeni? Ja zawsze wszystkie, wiecie, rzeczy typu właśnie portfel, telefon, klucze trzymam w kieszeniach, a teraz jak będę chciał schować, to dotknę, więc nie mogę.
Ale ty nie możesz w ogóle dotknąć spodenek przez przypadek.
Bez kitu, dobra, widzowie, ja dzisiaj trzymam ręce w górze, nie? W sumie mam pomysł, jak mogę, słuchajcie, dzisiaj przechowywać moje rzeczy właśnie nie w spodenkach, tylko muszę, o, tutaj ostrożnie wysunąć. Ja na szczęście białego koloru mogę dotykać. Tutaj jest na mnie pułapka, więc muszę zrobić, o, czekajcie, mniej więcej tak. Okej, jak widzicie, mam taką torebeczkę, do której będę dzisiaj wszystko chował, bo ona chyba nie ma nic niebieskiego, tylko czekajcie. Tak jest, rozpiąłem zamek, jak widzicie, w środku jest pomarańczowa, więc na spokojnie mogę z niej dzisiaj korzystać.
Karol, ja sobie właśnie uświadomiłam, że z drzwiami nie będzie problemu, bo mamy czarne klamki, ale będzie problem z włącznikami, bo w części domu mamy białe, a w części czarne, więc będę musiała korzystać z tamtej łazienki, bo tutaj będę mogła sobie zapalić światło, ale jak ja skorzystam z kibelka i z papieru toaletowego, który jest biały?
No tak. Natalia, w sumie <laughs> Życzę ci powodzenia. Jak już ci się uda, to będziesz mogła spuścić wodę przynajmniej, bo <laughs> mamy, jak widzicie, czarną spłuczkę.
Ale w sumie, Karol, możemy kombinować i ja mogę to otwierać stopą, tak?
No teoretycznie tak, bo jest zakaz dotykania rękami, ale Natalia dalej <laughs> nie możesz korzystać z papieru.
Na to mam już pewien pomysł, ale Karol, mi się zachciało pić i spojrzałam sobie na butelkę wody, której ty nie możesz dotknąć, bo jest niebieska. Ty nie możesz pić wody w dzisiejszym odcinku.
No wodę mogę pić. Woda nie jest niebieska, woda jest przezroczysta, właśnie, umówmy się.
No dobra, ale jak się napijesz z butelki?
Kupię sobie jakąś inną, no nie niebieską.
I w sumie to ja też muszę uważać, bo tutaj są białe napisy.
No właśnie, czy ty czasem nie dotknęłaś ich? Czekaj.
Nie, złapałam tak.
Ja muszę zobaczyć na nagraniu, Natalia. Dobra, sprawdziłem nagranie i niestety widzowie, Natalia miała farta, bo dotknęła faktycznie za szyjkę.
Nie miałam farta. Specjalnie złapałam tak. Nie widziałeś, jak trzymałam palce?
I ty to przewidziałaś niby?
No tak.
Okej, <laughs> widzowie, trzeba dzisiaj będzie...
Oj, coś mi się wydaje, że ty będziesz mało czujny w dzisiejszym odcinku.
No właśnie, trzeba dzisiaj będzie uważać i chyba muszę być bardziej czujny.
<laughs> Ale Karol, wracając jeszcze do papieru toaletowego, to przypomniało mi się, że w sklepach jest szary papier. Ten taki szorstki i nieprzyjemny, więc...
No. No właśnie, Natalia, wiesz, wiesz jaki on jest, nie?
Wiem, ale musimy jechać na zakupy, ja muszę go kupić i cały czas nosić przy sobie w razie czego.
W takim razie muszę tutaj do torebeczki schować baterię, telefon i w ogóle, ale właśnie przed chwilą sobie uświadomiłem, Natalia, że ja mam y, trochę niebieskiej tapety w telefonie i jak to, Natalia, traktujemy? Jako, jako różne kolory, czy, czy jak?
Nie, jako czarny po prostu, no bo on jest cały czarny, tak?
Telefon to jest czarny i możemy po prostu dotykać ekran, tak?
Tak. No.
Dobra, już jestem gotowy do wyjścia. Założyłem czarne buty, które no do stylu średnio mi pasują, ale przynajmniej wiecie, mam pewność, że nie przegram tego odcinka zakładając je. Największy problem mam z tymi spodenkami, dlatego że no nie mogę, wiecie, o, położyć nawet na nich ręki. Póki co daję radę, staram się, wiecie, opierać na przykład na tej torebce albo w ogóle trzymać ręce w górze.
U mnie z butami pojawił się mały problem, bo trampki mam tylko białe, klapki, które są dla mnie najwygodniejsze, też są białe i muszę założyć te buty, które ostatnio na wakacjach mnie mocno obtarły.
Widzowie, Natalia na wakacjach po kilometrze miała dosyć, więc ja życzę ci powodzenia w nich, ale no one nie mają nic białego, więc możesz bezpiecznie przynajmniej założyć. No dobra, zeszliśmy do garażu bez większych problemów, ale problem pojawił się, gdy tutaj dotarliśmy, dlatego że... I Natalia, byłabyś tak miła, żeby mi pomóc?
No nie, Karol, przecież to jest rywalizacja, więc musimy ze sobą rywalizować, a nie sobie pomagać, tak?
Aha, czyli ty teraz siądziesz, a ja będę tu stał, tak?
Tak.
Nie, super Natalia, <laughs> fajna jesteś, ale widzowie, jest sposób, żeby wejść do samochodu. Mogę otworzyć bagażnik, robiąc to z pilota, tylko o, muszę uważać, żeby nie dotknąć tego niebieskiego znaczka B M W. Dobra, bagażnik otwarty. Teraz uwaga, cyk, cyk, kładę fotele. Y, muszę jeszcze tylko je, o, właśnie, popchnąć, żeby <laughs> się położyły hejka. Tutaj też, dobra. Dobra, teraz Natalia, trzymaj kamerę, ja muszę uważać, żeby, o, niczego niebieskiego tutaj rękami nie dotknąć.
Nie sięgnę.
No i teraz, o, kurde, uwaga, czekajcie, muszę się to jakoś wczołgać. O, o. Cyk. Okej. Dobra, tutaj muszę jednak sobie położyć to je, ten jeden ten fotel. Dobra, tutaj jest czarna skóra. Kładę teraz ten drugi rząd, dotykając tylko czarnej skóry. Pyk. Dobra, połowa sukcesu za mną, jestem w środku, teraz tylko muszę przejść na fotel kierowcy. Czekajcie, ja sobie tutaj, o, wysunę go do tyłu.
Ale kombinacje. Tutaj na fotelu mamy niebieskie przyszycia, cały czas patrzę, ale Karol ich nie dotknął niestety, już myślałam, że się nadzieje.
Dłonie mam tutaj jak coś. O kurde, nie, zablokowałem się.
Noga utknęła.
Fotel wraca na swoje miejsce i Natalia, już nie wysiadam stąd, nie? Dzisiaj.
Chyba troszeczkę się zmachałeś.
No delikatnie. Dobra, pas na szczęście mogę zapiąć, bo tutaj nie ma nic niebieskiego. Uwaga na spodnie, cyk. Teraz tak, słuchajcie, szybkie rozeznanie. Kierownicy mogę dotykać, bo jest czarna i nie ma niebieskich przeszyć, na szczęście. Jak widzicie, nitka też jest czarna. Kierunkowskazy też, o, na spokojnie, jak widzicie, będę mógł włączać. Gałka skrzyni biegów też jest czarna, więc na spokojnie. Przycisk do uruchomienia zapłonu jest srebrny, więc też mogę. Halo? Ja pierdzielę, Natalia, zostawiłem kluczyk w bagażniku.
Chyba żartujesz.
Zostawiłem tam moją torebeczkę i zapomniałem, że tam jest w środku kluczyk i pójdziesz po niego?
Dobra, pójdę, bo chce mi się siku, więc chcę jechać po ten papier, a to będzie trwało trzy godziny, zanim się znowu przeczołgasz w dwie strony.
<laughs> No może tak być. Dobra, torebeczka jest i ja tak patrzę, Natalia, ja nie mogę też ciebie dzisiaj dotykać.
Tak, no możesz.
Ty trzymaj się z dala ode mnie, proszę nie podchodzić, żebym się nie pomylił i teraz już uwaga, powinienem odpalić. No. Furka odpalona, tylko Natalia, niestety mamy trzydzieści dwa kilometry zasięgu. Dobra, dojechaliśmy na stację i tutaj na szczęście na luzie mogę wszystkiego dotykać, dlatego że jak widzicie jedyne kolory tutaj to zielony i czarny, ale muszę najpierw jakoś dostać się do baku i żeby to zrobić, czekajcie, muszę, o, otworzyć sobie, pyk, kolankiem, elegancko. Tutaj nic niebieskiego nie ma, więc odkręcamy, podnosimy to i na spokojnie, o, możemy teraz, cyk, tankować. I wpadłem właśnie na pewien pomysł, dzięki któremu Natalia być może dotknie białego koloru, a mianowicie, słuchajcie, zaraz będę szedł po fakturę i zawsze robię tak, że jak wracam z fakturą, to daję ją Natalii, żeby schowała do schowka w samochodzie, więc zrobimy teraz tak samo i jeśli nie będzie czujna, to powinno się udać. Muszę mówić cicho, bo zostawiłem sobie specjalnie okno otwarte, żeby, wiecie, jakoś wrócić i trzymajcie kciuki, żeby się udało. Dobra, zatankowane, korek zakręcony, teraz czekajcie, musimy zrobić, o, cyk, pyk. Dobra, elegancko. Biorę ze środka moją torebeczkę i Natalia idę po fakturę, nie? No dobra, jak widzicie, biała fakturka odebrana i teraz uwaga, chwila prawdy. Trzymaj.
Nie.
Co?
No co ty?
No nie, widzowie, Natalia była czujna, specjalnie nie trzymałem kamery, była na dole, żeby Natalia nic nie podejrzewała, ale no niestety tym razem z fakturką nie wyszło. W takim razie ja teraz muszę się jakoś dostać z powrotem do środka. Mamy srebrne klamki, uwaga, cyk. O, pyk, dobra. Teraz, o, już elegancko mogę zrobić tak. Tutaj też nie ma nic niebieskiego, więc zamykam. No i teraz chyba po raz pierwszy w historii e, sam muszę, o, odłożyć fakturkę do schowka. Zamykamy. No i teraz już serio jedziemy na zakupy.
Dojechaliśmy już do sklepu, jesteśmy na papierach toaletowych i na całe szczęście jest szary papier. Ma też szarą etykietę, więc mogę go śmiało dotykać. Czekaj, jest coś białego?
E, no możesz, tak.
Nie ma nic białego na nim.
Nie, nie ma nic, on wygląda trochę jak biały z daleka, ale jest wszystko szare. Kurde, Natalia, i tak patrząc na to, to <laughs> raczej nie będzie on najprzyjemniejszy. Skoro jesteśmy w sklepie, to ja też sobie mogę wziąć wodę zieloną, bo jak widzicie, na szczęście niektóre wody gazowane są w zielonych butelkach i...
I niektóre też mają niebieskie nakrętki.
No ta na szczęście ma zieloną, cała butelka też jest zielona, więc chyba git, nie? Co?
Nowe Magnum są chyba malinowe, chyba nie było.
Tak? A weź paragon, zobaczymy, ile kosztuje.
Nie no, co ty?
<laughs> Kurde. Kurde, widzowie, znowu próbowałem z paragonem, specjalnie włączyłem nagranie.
Ale jak dwa razy! Jeszcze drugi raz na koniec. Weź trzymaj!
Tak było, ale no niestety Natalia czujna, ale spokojnie, w końcu mi się uda.
Karol, ja muszę iść tutaj do łazienki, bo już powoli nie wytrzymuję.
Okej, tylko y, proszę tam uważać, jak będą jakieś białe rzeczy, to nie dotykamy, tak?
Mam nadzieję, że nie będzie białych drzwi i tych białych tych zasuwek takich, nie? Do drzwi.
Y, tutaj proszę obiecać dla widza, że nie będzie oszukiwany.
E, obiecuję dla widza tutaj, że nie będzie już...
Bo ja tam, ja, ja tam niestety widzowie nie wejdę z Natalią, ale wszędzie indziej pilnuję.
Mogą to sprawdzić, tak?
A, no tak, no faktycznie, możecie przyjść widzowie, jesteśmy w Leclercu jak coś, nie? Kurde widzowie, właśnie sobie jeszcze zmieniłem, że jest spory problem, dlatego że też mi się powoli zachciewa do toalety, a niestety ja mam przecież niebieskie spodenki i no o ile pasek dam radę sobie spokojnie odpiąć, o tyle nie rozepnę guzika bez ich dotykania. To oznacza, że nie dam rady zdjąć spodni, nie dam się załatwić, bo Natalia wiadomo, na sto procent mi nie pomoże, więc nie będę, słuchajcie, nic jej mówił, ale no musimy zrobić tak, żeby Natalia przegrała, zanim wiecie, nie wytrzymam do łazienki. O, patrzcie, wraca z tym papierem, y, jak, jak, jak było?
Po pierwsze, wszystkie te zasuwnice były srebrne i klamki też, więc szczęście.
Okej.
A po drugie była oderwana klapa od kibelka i był otwarty.
Serio?
Nie było jej w ogóle.
Dobra. A, a jak ten szary papier?
Właśnie jest mięciutki nawet, wiesz?
Serio?
Ale w ogóle tutaj też był szary papier, ale stwierdziłam, że jak mam swój, no to już użyję.
No tak, no, no dobra, y, czyli...
Nawet nie pytaj, jak się wszyscy na mnie patrzyli, jak wchodziłam z tym papierem i wychodziłam. Się wydaje, że myśleli, że ja go zabrałam stamtąd.
Weź.
No tak mi się wydaje.
Bez kitu, o nie, jaki wstyd, Natalia, dobra, wychodzimy stąd. Słuchajcie, podeszliśmy pod samochód i Natalia, jestem głupi. Zapomniałem, widzowie, że z kluczyka przecież poza otwarciem samochodu, proszę bardzo, da się też, przytrzymując ten przycisk, otworzyć szyby. No właśnie, jak widzicie, trzymając go, <laughs> no szyby wszystkie się otwierają, a ja przez bagażnik się pchałem do auta.
Ale ty przez bagażnik wchodziłeś. A ja nie wiedziałam, że to jest w becie. Myślałam, że to tylko jest w Peugeocie, bo ty to w Peugeocie.
Nie, no tak, my to w Peugeocie robiliśmy, w Becie chyba nigdy tak nie otwierałem szyb, ale to jest w większości aut, wiesz?
Ale... Ale szkoda, że to odkryłeś, bo tak to śmiesznie by było, jakbyś tutaj wchodził przez ten bagażnik.
No, niesamowicie śmiesznie po, po prostu. Teraz już o, standardowo ciągnąc za, proszę bardzo, tutaj widać y, srebrną klamkę. Otwieram sobie drzwi, zamykamy wszystkie szyby, no i misja zakończona sukcesem.
Czy z maczą to robi? Nie słyszałam.
Co?
Z maczą to robi ten sernik, bo nie słuchałam, ale jest taki...
Nie wiem. No dobry, masz, próbuj.
Nie chcę.
<laughs> Kuźna!
A po prostu nie chcę! Wziąłeś dużą łyżkę do kiślu?
Czekaj, nie wiesz, to było tylko podpucha, bo to jest tak gorące. Tam się w ogóle nagrywa, ja włączyłem lampeczkę specjalnie. Nie no Jezu, widzowie, czemu to się nie udało? Natalia, czekaj, weź wycisz to Gen Z, bo... Bo właśnie słuchajcie, odpaliłem w tle Gen Z, wiecie, tak żeby Natalia się niczego nie spodziewała. Poszedłem robić kisiel i myślałem, że wiecie, jak da mi spróbować, to Natalia weźmie ten biały kubek i przegra, ale no niestety.
Ja widziałam, że aparat leżał na stole, ale nie migała ta czerwona w ogóle.
No bo wy... ja ją wyłączyłem specjalnie, żebyś ty nie, <laughs> nie wiedziała, że coś miga, nie?
Tak, ale zobacz, ty robisz mi podchody, a ja tobie co mogę zrobić? Nic niebieskiego nie ma w domu, tak żeby ci dać.
Kombinuj no, <laughs> co ja mam ci powiedzieć, no ja kombinuję, widzowie, W końcu się uda. No dobra, jesteśmy znowu w samochodzie, powiem wam, że już tęsknię za zwykłym siadaniem, ale podjechaliśmy pod Żabulkę, dlatego że w Żabce podobno, słuchajcie, jest nowa Coca-Cola, która ma czerwony kolor. Czajcie? Czerwona Coca-Cola, nie czarna. Podobno smakuje też zupełnie inaczej niż zwykła i Natalia, pójdziesz po nią, bo mi się nie chce wysiadać i znowu otwierać okien i w ogóle, no.
Serio? No dobra, pójdę.
Tylko kup też kubeczek, nie? Ten przezroczysty z lodem, żebyśmy mogli pokazać dobrze kolor.
Okej. Dobra.
Dobra, słuchajcie, Natalia poszła i specjalnie chciałem iść z nią, żeby powiedzieć wam, słuchajcie, że mam kryzys. <laughs> Chce mi się do toalety, no nie jestem w stanie, wiecie, pójść przez te spodenki, więc robię wszystko, żeby Natalia jak najszybciej przegrała. Teraz powiedziałem jej, żeby wzięła kubek, wiecie, z lodem, ten z Żabki, dlatego że tam on jest chyba biały w niektórych miejscach. Jeśli go weźmie, to wydaje mi się, że jest szansa, że dotknie jakiegoś białego koloru, a jeśli nie, to mam jeszcze pewien pomysł, ale czekajcie, najpierw zobaczmy, co z tym kubeczkiem. Oho, idzie z kolą, ale kubeczka nie ma? Halo, gdzie kubeczek?
To była pułapka na mnie.
Czemu?
Zobacz, biała naklejka, musiałam to nieść tak. Po drugie, pani dała mi paragon, musiałam podziękować, a po trzecie nie ma kubków, bo wszystkie się wyprzedały i jeszcze nie zdążyły dojechać nowe.
Okej. Aha, okej. Nie, tak szczerze, Natalia, to pułapką był tylko kubeczek na ciebie, ale ty, no nie pomyślałem właśnie, że tutaj też mo mo mogą być jakieś naklejki.
No, dobrze, że zauważyłam, bo bym przegrała.
Ja, słuchajcie, mogę dotykać tą puszkę, bo tutaj nie ma nic niebieskiego, ale kurde, jak ona fajnie wygląda, jest taka czerwono-różowa, nie?
Śliczna jest, no.
Tutaj są w ogóle jakieś japońskie znaki, tak to wygląda, nie mam pojęcia, co to jest napisane, ale Natalia, żeby to otworzyć, to potrzebujemy coś, jakiś kubeczek, bo tak to nie damy rady pokazać dobrze, nie? Dla widza.
No, nie będzie widać tego koloru, nie? A chyba to jest cały fan też taki, nie?
Dobra, to je jedziemy po jakiś kubeczek. No dobra, kubeczki kupione, dla mnie są bezpieczne, jak widzicie. O, tutaj z tyłu muszę tylko uważać na kolor niebieski.
Dla mnie nie za bardzo, niestety.
Kurde, no, no to ja myślałem, że może uda ci się <laughs> cię wkręcić, ale chyba jednak nie. Ale jesteśmy aktualnie obok Dealza, czyli sklepu, w którym są takie różne nietypowe słodycze, których w innych sklepach nie ma, więc Natalia, wejdziemy i może coś jeszcze poza tą kolą przetestujemy, nie?
Okej.
Weszliśmy do środka i proszę bardzo, mamy tutaj jakieś... E, czekajcie, nie ma nic z niebieskim? Nie ma. Twixy? Nie jedliśmy chyba nigdy, nie? Czegoś takiego.
Chyba nie.
Tutaj są też jakieś inne dumle, ale właśnie, Natalia, ty musisz je wziąć, bo, <laughs> bo są całe niebieskie, ja nie mogę.
Muszę uważać.
No i co, chyba starczy, nie? Weźmiemy to, to i tą kolę.
Okej.
Dobra, kubeczek wyjęty, Coca-Cola też, więc uwaga, czas ją wlać do środka i zobaczymy faktycznie, czy ma czerwony kolor.
I Karol, proszę cię, żeby zostawił mi trochę w puszce, dobra? Bo ja się z tego kubeczka wspaniałego nie napiję, bo jest z białym.
Kurde, no dobra, Natalia, niech będzie, uwaga, ej, serio!
Taka mocno czerwona, taka ciemna.
No właśnie, jest trochę inny kolor, ale no jest tak mimo wszystko ciemny ten czerwony, nie?
Ja myślałam, że to będzie taki jasno-czerwony, taki wiesz, jak oranżada.
No, ja też, ale wydaje mi się, wiesz co, że gdyby to był przezroczysty kubek, to byłoby to bardziej, bo zobacz, jak lejesz, widzisz?
To jest taka różowa aż jakby.
Tak, no, no, no. No ale dobra, uznajemy, że jest czerwona, ale uwaga, jak w smaku?
Czujesz taki owocowy smak? Bo podobno ma taką nutę owocową.
No taka wiśniowa trochę, nie?
Kurde, myślałam, że złapiesz za to niebieskie ten kubeczek.
Nie, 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 nie tym razem.
<laughs>
Spoko, trzymaj.
Nie! Jezu, chciałam odkładać kamerę, widziałeś?
Właśnie widziałem, już miałem taką nadzieję, ale dobra, to trzymaj puszkę.
Ja muszę tak dziwnie trzymać tą puszkę, bo nie mogę dotknąć nic białego, ale uwaga. No ma taki trochę inny smak.
No taka wiśniowa, nie? Trochę.
No taki czuć owocową taką nutę, ale na sam koniec. Jakby taka trochę wygazowana kola, połączona z czymś takim bardziej słodkim chyba jeszcze.
No. No dobra, tutaj słuchajcie, mamy jeszcze te ciasteczka Twixa, tutaj mamy...
<laughs> Było blisko.
Było blisko, no.
E, dumle, Natalia, otwórzmy dumle. Co najpierw, bo ja się stresuję.
A może ty otworzysz?
Nie, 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 ja na pewno nie otwieram.
Ja niestety też muszę tutaj bardzo uważać, bo tutaj jest dużo białych napisów. Uwaga, czekaj, złapię tak.
Okej.
Dało się, ale środek opakowania jest biały, więc ja nie włożę tam ręki.
Ja też nie, bo ono z zewnątrz jest niebieskie, ja nie...
No nie no, do środka wsadzisz ty.
Dobra. Nie, ja nie ryzykuję, zapomnij. Dobra, to przetestujemy to u ciebie na kanale. No, no ja nie ryzykuję, nie ma opcji, Natalia, zapomnij.
Serio nie otworzysz tego? Kurde no.
To w takim razie, widzowie, przejdźmy do ciasteczek Twixa, bo one chyba w środku raczej nie będą miały nic białego ani niebieskiego. Dobra, uwaga, czekajcie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Yy, Okej.
Opakowanie ma znowu biały środek.
No tak, no ma biały środek, ale jak wysunę, to właśnie zobacz. Jest przezroczyste i brązowe, więc i ty, i ja możemy jeść, nie? I tak szczerze, to wygląda jeden do jeden jak pieguski, nie? Trochę.
Trochę tak, ale to chyba ma karmel w środku.
Mmm, ty, jest go całkiem sporo, Natalia. Ej, dobre, powiem ci, że naprawdę są spoko. Takie właśnie pieguski z karmelem w środku.
A smakują jak Twix, czy nie?
Mm, nie, Twixa nie przypominają. Zupełnie inny smak niż batonu, ale są dobre, naprawdę są dobre, więc próbuj jeszcze ty, Natalia.
Ten karmel nawet tutaj widać z góry.
Ty, no tak, faktycznie, bo oni pewnie jakoś to, wiesz, tak wlewają, nie, na środku.
Mmm, jak on się ciągnie.
Jak pieguski, nie?
Mhm. Mają nawet taką samą konsystencję jak pigułki.
Tak, tylko właśnie ten karmel, nie w środku, to jest jedyna różnica.
Tak, dokładnie, tylko tym się różnią, no.
No dobra, słuchajcie, póki co trzymamy się dzielnie i ja i Natalia, chociaż powiem wam, że najbardziej boję się, że zapomnę o tych spodenkach. Ciągle o tym myślę, więc póki co pamiętam, ale to może być sekunda, nie? I wiecie, i będzie przegrane. Ale skoro ten film jest już takim trochę bardziej vlogiem, to Natalia, może skoczymy do Obi, kupimy te doniczki, co? Na balkon, o których yy, mówimy od kilku dni.
No dobra, możemy.
Bo generalnie na Natalii kanale kupowaliśmy doniczki, ale chcemy kupić jeszcze raz takie same. Ci, co oglądali, wiedzą, o czym mówimy, żeby, wiecie, zrobić po drugiej stronie balkonu y, też nasze kwiaty. Więc nie ma co, słuchajcie, jedziemy do Obi i ja muszę opracować jakiś plan, żeby tutaj wygrać z, na z Natalią.
Przyjechaliśmy do Obi i okazało się, że nasze doniczki są już wyprzedane. Nie ma w ogóle tych prostokątnych.
Kurde no.
Jest tylko jedna kwadratowa, ale to nam po jednej.
A, to jest nasza.
Jak tam nie kupimy, to już jest przypał, nie?
No właśnie, potrze potrzebujemy dwie takie, a jest niestety jedna ostatnia. Ty, no i lipa, Natalia, nie?
Zostały już tylko same wysokie takie, nie?
Czekaj, bo to jaki ma wymiar? Weź zobacz pod tą etykietą, co jest napisane.
Nie, Karol! <laughs> Jezu, ja z tobą nie wytrzymam, no!
Myślałem, że można dalej, wiecie, złapię za to i spróbuję podnieść.
Ale Karol, ja widzę, że ta jest większa niż ta, którą mieliśmy, więc...
No dobra, no próbuję, co mam ci powiedzieć? No to co, to też chyba na swoim kanale będziemy musieli zrobić, nie? Bo tutaj nie ma.
Chyba tak, no niestety, no. Wyczarować jej nie wyczarujemy, a do innego Obi nie wiem, czy chcemy się jechać, bo teraz są korki, nie?
No nie, to wieczorem ewentualnie.
Okej.
No, no słuchajcie, niestety doniczek nie było, więc Natalia, mam ochotę na McFlurry.
Ała, weź Karol mi włosy, bo mi się w kołnierzyk w ten, w naszyjnik zaplątały.
<laughs> To już dla mnie?
Kurde, widzę, wymyślałam nad tym godzinę, żeby Karol dotknął niebieskiego, bo tak, tak jest mało niebieskich rzeczy, no i...
Ale czekaj, jak ja miałem dotknąć niebieskiego, poprawiając ci włosy?
No jakbyś im poprawiał tutaj włosy w naszyjniku, to byś dotknął kołnierzyka ręką, tak?
Aha! No tylko...
Specjalnie czekam, aż włączysz nagranie, no.
Tylko nie przewidziałeś, Natalia, że ja tak łatwo się nie dam. Ale brawo, Natalia, pierwsza twoja próba całkiem kreatywna, muszę przyznać, tylko że no niestety nie udana, więc jedziemy teraz do Maka, co? Bo ja mam ochotę na McFlurry.
Okej. Ale w sumie tak, Karol, sobie myślę, że ja McFlurry nie zjem, bo tam są białe opakowania, nie?
No teoretycznie tak.
Czyli będę musiała siedzieć i patrzeć, okej.
Kurde, to nie wiem, czy jest sens jechać, bo chciałem cię wkręcić, ale... Ale dobra, już sobie zrobiłem ochotę, więc pojedźmy.
Okay.
Chcesz pić?
Nie.
Ja nie mogę, widzowie, druga próba i druga nieudana, ale powiem ci, że myślałam, że to się uda, bo zawsze jak Karol idzie za kierownicą, to ja mu daję wodę.
To prawda, ja widzowie tak sobie jadę i wiecie, często odruchowo robię tak i piję sobie, nie? Tą wodę od Natalii, więc no było blisko Natalia, ale znowu nie tym razem. Kurde!
Dotknąłeś spodenek!
Nie! Widzowie, ja pierdzielę!
Ja nie mogę! A ja chciałam widzowie mówić, że specjalnie czekałam na reklamę, aż zaczną gadać w radiu, żeby filmu nie zbanowali.
Serio? Ty to czekałaś?
A Karol, no specjalnie czekałam, a Karol teraz dotknął spodenek.
Czekaj, ja muszę stanąć, stop i odechciało mi się tego McFlurry. Ja pierdzielę, słuchajcie, ja miałem taki plan, Natalia, ale tutaj z lodami, bo tak, stwierdziłem, że weźmiemy lody, ja sobie tego loda zjem, a potem poproszę cię, żebyś otworzyła mi tym przyciskiem okno, żebym, wiecie, mógł wyrzucić McFlurry do tego śmietnika w maku, a tam jest...
No. Bo my tak często robimy, że Karol wyrzuca, nie? Do tego.
Tak, a tutaj Natalia właśnie pokaż, jest biały kolor. Ja byłem pewien, że przegrasz.
Ale zrobiłabym się. No.
Zrobiłabyś się na to, nie? Nie, no nie wierzę, widzowie, kurde, głupie spodenki, ale to był taki odruch, że ja sobie, wiesz, położyłem po prostu rękę, nie? I, <laughs> i niestety przegrałem. Dobra, Natalia, trzymaj aparat, bo ja serio muszę iść do łazienki.
Okej.
No dobra, słuchajcie, wróciliśmy do domu od razu bliżej, bo serio, Natalia, trzymałem trzy godziny chyba, żeby tylko, wiesz, nie przegrać, żeby nie iść do łazienki, ale no niestety.
Ale i tak przegrałeś.
Właśnie to jest najgorsze, że ja widzowie kombinowałem, próbowałem tyle razy, że no nie porównywałem Natalii, a Natalia co? Dwa razy, dwa razy jej się nie udało i sam przez siebie przegrałem. Ale ja uważam, Natalia, że to będzie kiedyś trzeba powtórzyć bez ubrań, że ubrania możemy dotykać, wtedy...
Albo przebrać się po wylosowaniu.
O, wtedy nie masz ze mną szans, więc widzowie, jeśli chcielibyście zobaczyć kiedyś jeszcze drugą część, pewnie na trochę innych zasadach, żeby wiecie, było ciekawie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie koniecznie kanał, bo lecimy po sto tysięcy subów w ciągu miesiąca, słuchajcie, to co robicie ostatnio to jest...
Aha. To po prostu szok, nie?
To jest szok. A póki co niestety na tym się żegnamy, trzymajcie się i nara!